Jestem Maciej, a to jest mój komin. Za chwilę opowiem Wam o tym, jak palić w taki sposób, żeby nie wytwarzać smogu. Spójrzcie na komin. Wydobywa się z niego prawie przezroczysty, lekko biały dym. To oznacza, że wylatuje z niego tylko para wodna oraz niewielkie ilości dwutlenku węgla. Oznacza to, że drewno jest spalane praktycznie w całości. Dzięki temu nie zatruwamy środowiska i powstają minimalne ilości smogu. Sekretem dobrego palenia jest suche drewno. Musi ono być sezonowane w przypadku różnych gatunków nawet 2-3 lata. Tutaj mamy graba, który leży tutaj w tym miejscu już 2 lata. Dzięki temu on jest dobrze wysuszony, jego wilgotność to około 25%. Takie drewno wytwarza tylko minimalne ilości dymu, który tworzy smog. Zima to świetny czas na przygotowanie opału. Warto o tym pamiętać, gdy chcemy drewno krócej sezonować. Drewno pozyskane zimą posiada mniejszą ilość wody, dzięki temu krócej schnie. Nic tak nie odstresowuje po robocie jak dobre rąbanie. Drewno, przy którym stoimy, wystarczy na 3 miesiące palenia zimą. Jest to głównie grab, jest to bardzo dobry materiał opałowy, który zaliczamy do gatunków drewna twardego, liściastego. Pali się stosunkowo długo, powoli, równomiernie. Dzięki temu swoimi właściwościami przypomina węgiel. Nadaje się dobrze do tego, żeby podłożyć na noc i dzięki temu całą noc przespać. Tutaj jest drewno olchowe, które zaliczamy do gatunków liściastych miękkich. Pali się troszkę szybciej, trochę mniej ciepła daje, nadaje się do palenia, zwłaszcza w trochę mniej chłodnych okresach roku. Tutaj mamy sosnę, jest to gatunek iglasty, który rozpala się bardzo szybko, pali się również szybko, ale daje bardzo wysoką temperaturę, dzięki temu można palić tym latem na ciepłą wodę. Drewno osikowe dzięki wysokiej temperaturze spalania pozwala na wypalenie zalegającej w piecu sadzy. To jest świerk, gatunek iglasty. Charakteryzuje się bardzo szybkim spalaniem, daje wysoką temperaturę, tak samo jak sosna, a przy okazji bardzo przyjemnie i wesoło trzaska w piecu.
Drewno właściwie się nie pali. To, co widzimy jako płomień, to spalające się w wysokiej temperaturze, wydzielające się z drewna gazy drzewne. Mokre drewno jest zabójcze dla pieca i komina oraz naszego bezpieczeństwa. Powoduje osadzanie się dużych ilości sadzy, które znacząco ograniczają nagrzewanie się pieca, a ponadto zapychają komin i grożą zapłonem, który może doprowadzić do pożaru całego domu i innych nieszczęść. Nigdy nie próbujcie palić mokrym drewnem. Mokre drewno kopci i dużo energii zużywa na podgrzanie oraz odparowanie wody w nim zawartej, za czym idzie i słabiej grzeje piec. Paląc bezdymowo i ekonomicznie, szanujemy drzewa, bo mniej ich potrzebujemy, żeby ogrzać nasz dom. Kupując drewno od sprawdzonego dostawcy, chronimy nasze lasy przed niekontrolowanym wyrębem. Jeżeli chcemy palić bezdymowo i nie wytwarzać niepotrzebnego smogu, to warto zacząć stosować metodę tak zwanego rozpalania od góry, które polega na tym, że układamy drewno w całym piecu, około 2/3, na to kładziemy drewno iglaste lub inne, które się dobrze pali i właśnie w tym miejscu na górze rozpalamy tak zwane ognisko. Powoduje to, że nie kopcimy, drewno spala się w wysokiej temperaturze i żar, który się wytwarza, zapala kolejne polana i tak cały wkład pieca wypala się aż do dołu. Palenie suchym drewnem to przede wszystkim efektywne spalanie drewna, ekologia, mniej smogu oraz ekonomia, czyli znaczna oszczędność. Jeżeli jaracie się dzisiejszym odcinkiem, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i dołóżcie do pieca w komentarzach.